Siemanko, jak widzicie, to <laughs> gołąbki u mnie latają, o, trochę uciekły chyba. Chyba niemedialne są. E, otrzymałem dzisiaj e, otrzymałem dzisiaj magnes na lodówkę, który prezentuję z Niemiec. Dziękuję Ci bardzo. Dziękuję Ci bardzo. Wiadomo, o kogo chodzi. I jeszcze raz Cię pozdrawiam. E, także na pewno zawiśnie u mnie na lodówce. Zawiśnie u mnie na lodówce. Natomiast słuchajcie, e, co dalej? Co dalej? No byliśmy dzisiaj, tak jak mówiłem wcześniej, byliśmy e, w tym Osowcu, e, tylko że kurde nie mogliśmy znaleźć bunkrów. <laughs> To jest śmieszniejsze, że się pogubiliśmy w trasie, bo o wiele łatwiej by było, gdybyśmy pojechali tam po prostu samochodem niż pociągiem i od pociągu iść nie wiedząc w którą stronę. No. Ale to naprawimy i obiecuję wam, że to zrobimy, że, że będziemy na tych bunkrach. Byłem w tamtym roku, także, e, także nie, gdzie, dwa lata temu. Także na pewno będziemy na tych bunkrach. Słuchajcie, jeszcze raz ci dziękuję, naprawdę. Dziękuję ci bardzo. Wiesz jeszcze za co ci dziękuję. No ale, ale dziękuję, no. I słuchajcie, cóż jeszcze mówię, mogę powiedzieć, no. Dzisiaj gotować nie będę, bo jeszcze mam jedzenie, które muszę zużyć, więc gotować tego samego nie będę. Trochę zawiewa, ale jest ciepło. Generalnie w Białymstoku jest ciepło. Pozdrawiam całą Jotkę, bo na Jotce siedzę teraz, jak widać. Pozdrawiam całą Jotkę. Yy, mimo tego, że rzadko kiedy chodzę na mecze, ale, ale zawsze za nimi trzymam sztamę, jak to się mówi. No i, i cóż jeszcze, no, no cóż jeszcze, no, ona mnie, no zaskoczyłaś mnie cholernie. Zaskoczyłaś mnie cholernie, tak jak Martunia i Iwonka mnie zaskakują, kurde, cholernie. Czasami brak, brak mi słów, kurde. Brakuje mi słów. Także dotarło wszystko, co miało dotrzeć.
A widzowie niech się trzymają twardo, niech będzie dobrze, bo troszeczkę jestem taki, no rozpłynąłem się przez, przez, przez dwie osoby. Rozpłynąłem się i naprawdę powiem wam szczerze, że no nie chce mi się gadać. Trzymajcie się zdrowo.